Witam serdecznie, to jest czytanie dla strzelców na październik 2020. Ogólna energia, jaka będzie dla strzelców w tym miesiącu. Proszę bardzo. Na co się, co pozamykać jakby w tym miesiącu i na co się otworzyć. Przestroga i na co uważać może. Za co być wdzięcznym. Lekcja tego miesiąca i do czego nas jakby to doprowadza wszystko. Już mi tu wylatują. Mówiłam coś ostatnio, że mam za dużo kart. Zamówiłam kolejną talię. Tak to jest. Okej, kochani. Ogólnie. No pięknie ogólnie jest siódemka pentakli, 9 pucharów. To jest taka energia. Tutaj to jest takie, wiecie, na bazie doświadczeń coś budujemy, budujemy i zaufać temu, że to się faktycznie ma prawo rozrosnąć i zaufać światu, jakby zaufać tej energii, która tutaj płynie, że ona pozwoli na to, że to faktycznie urośnie i się rozrośnie, rozkwitnie nawet, nie? A do tego mamy dziewiątkę pucharów, to jest takie, to jest taka dziewiątka, prawie pełnia takiego zaraz przed dziesiątką pucharów, czyli, ale to jest takie, zobaczcie, ona jest taka, unosi się tak w tym świetle, w tej czystości. Tu jest jakieś oczyszczanie też, ale to jest takie złoto, które jakby w nas płynie i też, że tak jakby my mamy dostęp do olbrzymiej ilości dóbr, tak? I jakby tego piękna takiego emocjonalnego.
Że to jest nam, tak jakby wchodzimy w taką przestrzeń, gdzie po prostu pływamy w złocie. <laughs> Ale tutaj jest ta karta, której ja, wiecie, jak zwykle, intuicyjnie zawsze ją czuję jako taki właśnie ciężki, ciężki złoty krzyż, trochę jak taka gorąca, roztopiona lawa. Ale to jest jakby też w tym taki ciężar, taka, ale też taka tradycja i taka ciężkość przekonań, ale to bardziej na takiej zasadzie, one są nie tyle ciężkie, co one są tak głęboko w nas zakorzenione i uziemione, ale to są jakby, to jest ta część dobrych przekonań, tak? To jest to taka dobroć, ciepło, to piękno w nas, to takie emocjonalna czystość, która jakby ma się pojawić, tak, w tym miesiącu, a jednocześnie te znaki i ten znaki i siódemka, znaki i siódemka monet. No znaki to jest taka karta właśnie, która to jest ktoś, kto łączy, ta sowa łączy noc i dzień. Jest jakby pomiędzy i to też jest coś na takiej zasadzie, że często są nam pokazywane jakieś rzeczy, jak jesteśmy w takiej przestrzeni, gdzie nie wiedziemy, co robić i jak zadecydować, to nam się pojawiają znaki, tak? Które jakby mogą zadecydować, w którym kierunku dobrze jest pójść, jakby to są jakby takie podpowiedzi od wszechświata dla nas, tak? Jak tutaj się miotamy, że może coś za szybko nie idzie, albo nie wiemy, czy to idzie w dobrym kierunku, to tak jakby wszechświat nas jest w stanie zapewnić. A z drugiej strony jest to olbrzymie ciepło tej dziewiątki kielichów i tej takiej stabilizacji, tej takiej najlepszej części emocjonalnej, jaka jest w nas zakorzeniona, tak? To jest takie od korzenia przez tą pierwszą i drugą czakrę, jakby takie ogrzewanie się po prostu, takie wygrzanie, takie wzrastanie w nas takiej energii, która no po prostu najlepszej jakby wersji naszej emocjonalnej, nie wiem, jak to jest takie, że to wzrasta jakby, tak. A mamy do tego, kochani, co zamknąć w tym miesiącu dobrze by było. No piątka mieczy to jest dla mnie karta, gdzie on tutaj jest, miota się, bo to jest jakaś krew, w ogóle jakiś koleś siedzi, to jest takie bla. Wszystko jest naprawdę, no nie jest dobrze w naszej głowie, co tu się dzieje. One już jakby odchodzą częściowo te kruki, ale tutaj jest dużo zmartwień, dużo, dużo smutku też, ale bardziej tych zmartwień, takiej ciężkości wynikającej z tego, że jest nam po prostu ciężko. A do tego jest energia, która Wspomaga naszą naturalną ciekawość i jakby wpuszcza nas w taką przestrzeń, gdzie wychodzimy ponad swoją taką comfort zone, czyli taką bezpieczną przestrzeń, żeby znaleźć swoje granice jakby, tak? I jej też tak jakby spojrzeć na wszystko, co się w naszym życiu jakby dzieje z takiej naprawdę szczerej perspektywy, takiego, wiecie, takiej dobrej, twardej, głębokiego spojrzenia po prostu na tego, co się z nami dzieje, że tak jakby tutaj jest też tak jakby oczywiście głęboki proces, tak, który idzie jakby przez tą ciężkość przekonań, który idzie tutaj przez to, że coś wzrasta, a my na to czekamy cierpliwie. To, że mamy tutaj w tej głowie tą ciężkość taki, wiecie, bo tutaj czuję tu głównie takie ciężkie, takie to jest takie ciężkie te myśli są po prostu. Tutaj nie ma innego słowa. Ale mamy tu jednocześnie tą obietnicę tego, że z tej ciężkości to tak jakby z tego korzenia, który jest w nas ciepły, gorący, jak lawa, jak ogień, idziemy w tą taką przestrzeń dziewięciu pucharów, która jest zupełnie jakby przestrzenią, no zobaczcie, jak ona to jest szczęśliwa, ona błyszczy, to jest enlightenment, to jest takie oświecenie wręcz, to jest takie emocjonalne prawie spełnienie i oczyszczenie, rozumiecie? To jest takie miejsce, w którym ja sobie zdaję sprawę, jak wiele mam, tak? Jak wiele mogę też ofiarować światu, bo to aż błyszczy w świat, tak? No i tutaj cały czas zaufać to, że to, co wzrasta, jest dla nas dobre i z tego będą jakieś owoce, tak? Dlaczego tak mi się tutaj poszło od razu, nie wiem, ale to jest jakby przestroga. Moja bez lęku wolność rozświetla świat, tak? Jednocześnie to jest ta intuicja i kapłanka, która no ona ma w sobie taką siłę, ona też jest nauczycielką, jakby ona... Tutaj chodzi o to, żeby się właśnie nie zamykać, może żeby wchodzić za głęboko w te swoje stany duchowe, tylko właśnie też jakby uczyć na zewnątrz, tak? Żeby dzielić się z tą swoją wiedzą i światłem ze światem. Nie zamykać się na to właśnie nie zamykać się w swoim światku, otworzyć się na świat i na przekazywanie jakby swojej wiedzy innym i swojego światła przede wszystkim i tego, że jesteśmy połączeni, jakby możemy to przekazywać innym, którzy nie są jakby tak bezpośrednio połączeni. Okej, jaka lekcja w tym miesiącu? To będzie za chwilę, a to jest na co się otworzyć. No dobra.
Na co się otworzyć? Na co się otworzyć? To jest takie uczucie, jakbyśmy się czuli troszkę zagrożeni, więc się wiecie, zamykamy w tej banieczce, nie? Żeby się chronić przed tymi wszystkimi kijami. A jednocześnie to jest takie budowanie w sobie poczucia własnej wartości, ale też, no nie, nawet nie warto, to nawet nie o to chodzi, to chodzi bardziej o takie mocy i siły w sobie, a do tego jest Witness karta. Witness karta i ona wygląda jak bogini lasu, a do tego ma tutaj to oko, to mi się z trzecim okiem świeci. To takie jest, to jest bardzo podobne do tej arcykapłanki, też jest to światło, widzicie, z góry. To jest jakby powtórzenie tej samej energii, takiego też połączenie z księżyc, czyli z intuicją i to widzenie trzecim okiem i... No dobrze, to ja tu czuję, kochani, takie coś, żeby się otworzyć na to widzenie więcej, tak? Że czujecie więcej, że tak jakby wy się zamykacie troszkę na... Zamykacie się właśnie, robicie się w taką banieczkę i... Uczucie jest, kochani, takie tutaj, żeby iść za swoją intuicją, żeby się otwierać na to, co się dzieje wokół nas. Jakby jak coś nam się pojawia w przestrzeni, jakiś znak, żeby od tego nie uciekać, nie bać się, nie wiem, nie analizować tego, tylko właśnie wejść w to, tak? Że tak jakby zaprowadzi nas to do jakiejś zupełnie innej energii i otworzyć się na to, co nowe i na to, co gdzie nas zaprowadzi ta intuicja i to trzecie oko tutaj mi <laughs> po prostu tak świeci. To jest takie, no, intuicja powtórzona 4 razy jakby jeszcze, bo tutaj ona też ma z góry to światło, tak? A ta karta percepcji teraz w tym kontekście to mi tak jakby mówi, że to wszystko, co się w nas dzieje, to jest tak jakby też w jakiś sposób ograniczone tą percepcją, tym jak my patrzymy na rzeczy, tak? Że te miecze, które mamy też, a te 5 mieczy, które są tak jakby tutaj... On w ogóle tak się wygląda tutaj na tej karcie, jakby on tylko widział tu straszne rzeczy, tak? Ten, że tutaj ktoś kogoś, nie wiem, zabił albo coś się złego stało. Widzi tylko to, jakby on był ograniczony, jego obraz był tylko na te złe rzeczy i tylko to mu do ucha ten taki, wiecie, ktoś tam mu burczy jakieś niefajne rzeczy. I że tak jakby przez to jesteśmy zamknięci na całe to piękno, które jest w świecie, na to światło, którym możemy świecić, na tą przestrzeń taką właśnie tutaj, to jest taka przestrzeń takiego ciepła, taka zakorzeniona z takiej gdzieś, kurczę, wiecie, aż z innych wcieleń, takie to światło, które z tej pierwszej i drugiej czakry świeci, a pierwsza i druga czakra to są i związki, i plemienność, i taka, wiecie, to jest taka silna Silna energia kreatywna też bardzo, tak? Jakby, że tutaj nas to spojrzenie na pewne rzeczy i to, że nas zagłuszają te lęki też w jakiś sposób, bo to są też lęki, takie głupie myśli i przyjmowanie tej negatywnej energii, że to nas blokuje trochę na tą kreatywność też, którą mamy w sobie, tak? Lekcja, o Jezus. No dobra. No i mamy diabła. Mamy diabła z kartą. W każdym momencie poddaje się mocnej obecności miłości, tak? Poprzez modlitwę, kontemplację i takie zamrożenie jakby. A do tego jest diabeł. Do tego jest diabeł, który nas jakby wyzywa. Wyzywa, to mi się łączy troszkę z tymi dwoma tutaj. On nas wyzywa i prowokuje do tego, żeby coś w nas też otworzyć, tak? Bo mimo, że to jest taka energia troszkę manipulacyjna i próbująca nas kontrolować, to to jest takie wyzwanie. Zrób to, zrób tamto, naucz się czegoś, prawda? Przeskocz ten jeszcze jeden stopień, pójdź w to światło tutaj, tak? Które jakby jest na tej karcie. To tutaj dla mnie w ogóle ogólnie to jest jakby wyzwanie, tak jakby coś lub ktoś próbował was w tym miesiącu wyzwać. Słuchaj, ty weź po prostu odkryj siebie, tak? Idź w tą głębię, którą masz w sobie. Pójdź tak jakby w takie... Ja tu wiem, że ja teraz mówię strasznie ogólnikami, no ale to jest takie uczucie jakby, że wy macie w sobie olbrzymią, olbrzymią moc, która jakby się jeszcze jakby kumuluje i rośnie, tak? Ale jednocześnie jakby zamykacie się i nie próbujecie się otworzyć i jakby dzielić się tą mocą z innymi, bo jesteście jakby, coś was w tym momencie strasznie jakby gniecie i macie tą taką właśnie, wasze spojrzenie na wszystko was po prostu zamyka, przygniata, tak? Otworzyć się właśnie, nie bać się wyjść do tego świata. Wy jesteście dość silni, macie <laughs> tutaj jest więcej niż dość mocy takiej, żeby sobie ze światem poradzić. I jakby jest pokazane, że pojawi się ten diabeł, który was jakby sprowokuje, żebyście poszli w ten świat, poszli w to światło, tak? I tu jest też jakby pokazane właśnie, jeszcze raz powtórzę, że w momencie, kiedy się poddaje wszechmocnej obecności miłości poprzez modlitwę i kontemplację i stillness. Tak jakby poddanie się temu, rozumiecie? Poddaniu się tej obecności miłości, jakby zaufanie, że nic nie dzieje się bez powodu, zaufanie w swoją tą moc też taką i taką siłę, która z was płynie, tak?
Za co mogę być wdzięcznym? <laughs> Inexperience. Inexperience, a jednocześnie taki brak doświadczenia, a z drugiej strony i taką niewinność, też taką naiwność, to jest taką czystość, czyli tak? A do tego jest król buław, który jest silną mocą, która może wpływać wręcz na świat, tak? On od niego bije ta energia tej korony, ma w sobie siłę, on ma wpływ na rzeczywistość, on jest silną postacią, która jakby potrafi też budować i pomagać innym, ale jednocześnie być wdzięcznym za to, że jeszcze, prawda, tutaj, mimo że on jest taki cudowny i silny, on ma jeszcze mnóstwo do nauczenia się, tak? I ma w sobie cały czas tą niewinność, która otwiera go, pomaga mu otworzyć się na to, żeby się cały czas czegoś uczyć nowego, tak? Tu nie ma takiego zadufania, ja wiem wszystko, ja wam pokażę, jestem królem, tak? Tu jest cały czas takie otwarcie na to, żeby nauczyć się jeszcze więcej i za to być wdzięcznym. A wynik, kochani, duchowy wzrost, a do tego karta ośmiu buław. Ośmiu buław. Ale ona była jakby odwrócona po raz pierwszy, no rzadko na to zwracam uwagę, ale powiem Wam, że teraz w tym kontekście poczułam coś takiego, że tutaj jeśli pozwolicie, to się coś może bardzo szybko zadziać jakby i bardzo szybko jakby wskoczycie w taki następny etap rozwoju duchowego, ale równie dobrze to może być tak, że przyblokujecie tą energię i to będzie szło jakby wolniej. Ale nieuniknione jest dla Was jakby to nauczanie innych, to świecenie do świata, to taka, szczególnie słuchajcie, tutaj ta karta też jest z tym jakby połączona, ale te cztery karty tutaj dla mnie to jest taka siła, taka moc wewnętrzna, takie światło, takie połączenie z intuicją też, tak? Coś, co to jest tak silne, że to jakby z Was wyjdzie, chcecie czy nie chcecie, tak? To jest też ten król buław. To wszystko jakby w tej chwili może to jest jakby u Was troszkę tak uziemione tym spojrzeniem, jakie macie, tym, co się Wam dzieje w tym momencie i tymi czarnymi myślami, i tym takim przyduszeniem troszkę coś tam się dzieje, ale to jakby wybuchnie i otworzyć się na to i przestać to jakby chować i dzielić się ze światem. A jak Was jakiś tam diabełek gdzieś sprowokuje po drodze, to nie bać się tego, bo to też jakby doprowadzi Was do jeszcze lepszego, większego rozwoju i wzrostu, tak? Zdacie sobie z czegoś sprawę, czegoś się nauczycie na tym, tak? Poddać się temu, że wszechświat wie, co robi. Jak Was prowokuje w jakiś sposób, to też jest jakby dla Waszego dobra, tak? No. Tyle, kochani.